Aloha. Dzisiaj garść porad dla osób, które pływają po wodzie i chciałyby odłożyć w sensowny sposób wiosło na zimę. Wykorzystuję hak z takimi znanymi patentami z ikeowskich kuchni. Najpierw muszę nawiercić otwory, żeby to potem przymocować. Muszę zrobić faski pod śrubę. Jak zrobić taką faskę? Hehehe, pod łeb śruby, proste. Wystarczy obrócić obroty i większym wiertłem zrobić to na wstecznych obrotach. Potem biorę kawałek deski dowolnych zasadniczo rozmiarów i najpierw muszę wyszczotkować, bo te akurat są deski paletowe. Wyszczotkowuję je, żeby pozbyć się różnych farfosli, a potem, żeby ładnie wyglądały po postarzeniu. Czas na kolor. Uwielbiam taki malachitowy i pokrywam go krótkim, sztywnym pędzlem, bo to bardzo jest deska taka wyjątkowo paletowa. Po pomalowaniu bez czekania na wyschnięcie natychmiast ściągam nadwyżkę jakimś ostrym narzędziem, wtedy uwidacznia to słoje, bardzo dobrze wygląda. Jak już skończę, to biorę te elemenciki, które wymagają malowania w jakiśkolwiek sposób. Mogą zostać czarne. Ja postanowiłem prysnąć się na złoto. Robi się to bardzo prosto sprayem z Lidla. Po skończeniu po prostu mocuję je, po wyschnięciu oczywiście, mocuję je znowu do deski. Deski mocuję do ściany i na to idą wiosła. Prosty temat. Mam nadzieję, że ten hak się spodobał. Bardzo lubię hakować ikeowskie rozwiązania, a akurat te elementy zawsze zostają w nadwyżce. Bardzo dziękuję za subskrypcję, inne wyrazy sympatii.